Aby polepszyć relacje z dzieckiem, aby naprawdę je zrozumieć, to warto, a właściwie trzeba znać trzy typy zachowania dzieci i do którego typu należy Twoje dziecko. Przy czym jeżeli masz trójkę dzieci, to na pewno każdy będzie należało do innego typu i dlaczego, dlatego nie jest tak łatwo. Te trzy typy to dziecko siła, dziecko współpraca i dziecko bezpieczeństwo. Dziecko siła to to dziecko, które jest największym wyzwaniem, w tym sensie, że na każdym kroku podkreśla swoją siłę właśnie. To dziecko, które wie, czego chce i będzie do tego dążyło i to osiągnie. To doskonały negocjator. Również lider, urodzony lider i przewodnik. Dziecko siła właściwie niczego się nie boi. To to dziecko, które wszędzie wejdzie, wszystko spróbuje, pierwszy raz ma rower w rękach, ale już chce robić akrobacje. Ale dziecko siła to też dziecko, które nie toleruje słowa nie, które frustruje się bardzo właśnie na to nie, odpowiada frustracją. I co się dzieje, kiedy mamy dziecko siła? Jeżeli nasze tak kontra jego nie, albo nasze nie kontra jego nie, no to wtedy właśnie mamy walkę o władzę, dyskusję i jest to duże wyzwanie. Drugi typ, dziecko współpraca. Jak sama nazwa mówi, jest to dziecko, dla którego współpraca jest najważniejsza i najważniejsza dla niego jest przynależność. Przynależność do grupy, przynależność do rodziny, za, bycie zaakceptowanym. Dziecko współpraca właściwie zrobi wszystko po to, żeby być właśnie zaakceptowanym. Także jest bardzo przyjacielskie, z reguły ma dużo przyjaciół, jest też mediatorem i chce, żeby wszyscy żyli w harmonii. Dziecko współpraca to, to dziecko grzeczne, na pozór nie sprawiające żadnych problemów. Natomiast jest jedno niebezpieczeństwo, gdzie to bycie grzecznym nie do końca jest takie dobre. Dlaczego? Dlatego, że dziecko współpraca niejako zdradza samego siebie, nie wyraża swoich potrzeb, nie wyrazi swojej opinii, stłamsi je, ukryje. I tutaj jest właśnie to, czego rodzice musimy być świadomi, że to bycie grzecznym nie zawsze jest najlepsze. I trzeci typ dziecka to dziecko bezpieczeństwo. To to dziecko, dla którego, jak nazwa mówi, poczucie bezpieczeństwa jest najważniejsze. A co za tym idzie, dziecko to yy, trudno mówi, ze swojej strefy komfortu, unika nowych wyzwań, by podczas gdy inni próbują, ono będzie stało z boku i obserwowało. To dziecko wrażliwe o artystycznej duszy, to to, które Boi się spać samemu często, czy też z dala od domu. I czego potrzebuje dziecko? Bezpieczeństwo. Potrzebuje rodzica, który je zmotywuje w pozytywny sposób właśnie do podjęcia wyzwania, do spróbowania, do odważenia się. O tym wszystkim będziemy mówili na, podczas webinaru Jak osiągnąć harmonię w rodzinie bez krzyków i kar. I uważam, że te poznanie trzech typów dziecka i również trzech stylów yy, rodzicielskich jest bardzo ważne, jest pod, jeden z podstawowych kluczy do właśnie efektywnego rodzicielstwa, bo tutaj każde z tych dzieci, jak już zdaliście sobie sprawę, potrzebuje od nas, od rodzica czegoś innego. I to my, rodzice, musimy się yy, niejako dostosować do naszego dziecka i wiedzieć, jak do niego podejść, w jaki sposób rozmawiać, jak je wspierać. Zapraszam Cię, szukaj linku do zapisu w opisie tego wideo na najbliższy webinar. Monika Szyszłowska, Efektywne Rodzicielstwo.